Na relację z konferencji prasowej po meczu Hutnik Kraków Zagłębie Sosnowiec zaprasza sponsor meczu Pizzeria Don Roberto.
Witam na konferencji prasowej po meczu dwudziestej czwartej kolejki Betclic drugiej ligi pomiędzy Hutnikiem Kraków a Zagłębiem Sosnowiec. Mecz zakończył się wynikiem jeden do czterech dla, dla drużyny gości. W pierwszej części konferencji prasowej z nami szkoleniowiec drużyny Zagłębia, pan Marek Saganowski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o kilka słów podsumowania meczu.
No przede wszystkim bardzo się cieszę z tego e, zwycięstwa e, z kilku względów. E, między innymi strzelamy cztery bramki na ciężkim terenie, wywozimy stąd trzy punkty. Druga rzecz to e, roszady, które e, zrobiliśmy w składzie, też pomo- e, pomogły. Ci zawodnicy, którzy weszli, nie, e, nie, nie, nie obniżyli poziomu jakości z tego ostatniego meczu e, z Kaliszem. E, Druga sprawa, e, na początku kapitan doznaje urazu lekkiego dwójki, wchodzi Olek Bykow e, i gra świetne, e, świetne zawody. Przegrywając na, na Hutniku pierwszą bramkę, którą żeśmy stracili po naszym błędzie, ale to się zdarza, młodzi zawodnicy. E, I e, najważniejsze jest, że ta reakcja po tym, po tej bramce, no, było widać, że chłopaki chcą, że chcą grać, że przyjechali tutaj po zwycięstwo i to mnie bardzo cieszy. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że może nie, nie, nie wszystkie nasze wyniki są takie, jakby sobie wszyscy życzyli, ale takie zwycięstwo, które dzisiaj żeśmy, żeśmy osiągnęli, na pewno da nam przysłowiowego kopa do tego, żeby grać z meczu na mecz lepiej. U nas problemem jest utrzymanie się przy takiej, w takiej, w takiej formie i nad tym, nad tym na pewno będziemy, będziemy pracować. Gratuluję wszystkim zawodnikom, dziękuję kibicom za, za wsparcie, bo nawet przy tej, przy tej straconej pierwszej bramce dalej słyszeliśmy wsparcie naszych kibiców i za to też bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy mamy jakieś pytania z sali? To podamy tam mikrofon.
Dzień dobry.
On działa, proszę.
Łukasz Majzok, Sosnowiec. Mam pytanie do trenera, bo tu drugi taki moment w tym sezonie, można powiedzieć, kryzysowy, bo była seria porażek i tak jak jesienią po trzech z rzędu porażkach pan zmienił ustawienie zespołu, tak i dzisiaj też doszło do zmiany ustawienia i to się okazało korzystne dla zespołu. To tak patrząc z perspektywy, nie żałuje pan, że trochę wcześniej nie spróbował pan zagrać tą czwórką obrońców, bo widać, że to dzisiaj bardzo dobrze funkcjonowało. I jeżeli chodzi o grę defensywną i też ofensywną, bo takie dzisiaj ładne były reakcje Joel Valencia, takie prostopadłe podania, po których były bramki, tego chyba wcześniej brakowało.
Nie, nie, nie żałuję. Na pewno bardzo mocno analizujemy naszą grę. Doszliśmy do wniosku przed tamtym kryzysem, że warto byłoby zagrać na, na dwie, na dwie szóstki. Przeszliśmy z trzy pięć dwa na trzy cztery trzy, oddając jednego napastnika w dół. I to też się sprawdziło przez pięć sześć meczy z rzędu nie byliśmy pokonaną drużyną. Dzisiaj postanowiliśmy zagrać czwórką z racji tego, że między innymi Bartek Chęciński nie mógł dzisiaj zagrać. Mecz z Kaliszem, jeszcze raz powtarzam, uważam, mecz z Kaliszem to był w naszym wykonaniu dobry mecz, ale dzisiaj postanowiliśmy trochę zaszachować przeciwnika i wyjść czwórką. Myślę, że ten początek, szczególnie ten początek był zaskoczeniem, zaskoczeniem dla, dla Hutnika. Oczywiście zgadzam się, jeżeli gramy czwórką, czyli mamy jednego obrońcę mniej, w tym środku dzisiaj mieliśmy przewagę i te sytuacje dzisiaj, które stwarzaliśmy i dwie asysty Joela, no to na pewno stwarzają mu środowisko do tego, żeby, żeby właśnie tak, tak grał, ale przypominam, że w poprzednim meczu, pomimo tego, że karnego nie strzelił, każdy może to, nie tacy zawodnicy nie strzelali, dzisiaj zagrał bardzo dobre, dobre zawody i przede wszystkim jako kapitan po zejściu Andrzeja pociągnął całą drużynę do tego, żeby, żeby ten mecz dzisiaj wygrać.
Czy to, to była zmiana już taka na stałe, czy to była próba odpowiedzi na ustawienie Hutnika, żeby zagrać tym samym ustawieniem, co, co grał Hutnik?
To już zostawię dla siebie, nie będę nikomu e, ułatwiał. Prawda jest taka, że zwycięskiego składu z systemu się nie powinno zmieniać, ale nie wiem jak, jak w środę, w czwartek się obudzę, zobaczymy.
Takie mam jeszcze pytanie, bo po tej serii dwóch porażek pojawiały się różne informacje w mediach, spekulacje, że posada trenera jest zagrożona, że trener gra dzisiaj o, o swoją głowę. A czy pan miał jakieś takie odczucia ze strony pracodawcy, że trzeba dzisiaj wygrać, bo inaczej no, może być różnie, czy po prostu pracodawca, czy prezes, czy dyrektor uspokajali, mówili, trzeba dalej robić swoje, a wyniki przyjdą?
Nie no, e, żadnych takich informacji do mnie nie dochodziły, żadnego ultimatum nie miałem e, przedstawionego. E, ja powiedziałem, że e, wierzę w tą drużynę, wiem co, wiem co robię i będę wszystko, e, wszystko robił, żebyśmy byli w, w barażach. Oczywiście, e, tak jak powiedziałem, te wyniki pewnie niektórych nie, nie satysfakcjonują i nas też, i mnie też nie, ale e, pamiętajmy, że przebudowa drużyny to jest pewien, pewien proces i choćby to skakanie po tych, po tych ustawieniach też wynika z tego, że szukamy optymalnego, optymalnego zestawienia drużyny, która, która powinna, e, powinna właśnie tak jak dzisiaj grać z takim przeciwnikiem. E, I to, to też jest e, dla nas, dla zawodników potrzebny, potrzebny czas. Ale rola trenera jest taka, że dzisiaj mam trenować, są sytuacje różne, różne w życiu.
Jestem do tego przygotowany, ale wiem, że też bardzo dużo ludzi bardzo mnie wspiera, także i, i, i w Sosnowcu, i wie, że robię dobrą pracę, tak więc trochę ludzi pisze tak i trochę ludzi pisze tak.
Jeszcze mam pytanie o Andrzeja Niewolisa, ta jego kontuzja jest poważniejsza, bo tak w końcówce było widać, że chyba specjalnie tą kartkę złapał, bo i tak nie mógłby grać z Olimpią Elbląg i, i sobie i odpauzuje karę i, i tak, i, i tak by nie mógł brać, być brany pod uwagę chyba przy, przy wyborze składu.
Nie jestem, nie jestem w stanie dokładnie teraz powiedzieć, na pewno jest to uraz mięśnia dwugłowego, gdzieś go zakuło, zszedł i myślę, że <clears throat> jutro, jutro będzie zrobione U S G, wtedy będziemy mogli do, dokładnie, dokładnie to ocenić. Andrzej jest na tyle świadomym zawodnikiem, który zna swoje ciało i jeżeli schodzi, to znaczy, że naprawdę coś tam się wydarzyło.
Mamy jeszcze jakieś pytania z sali? Widzę, że pytań brak, także gratuluję i dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Witam na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener pierwszej drużyny, pan Maciej Musiał. Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry.
I poproszę o kilka słów podsumowania meczu.
No cóż, wysoka porażka. Gratulacje dla, dla Zagłębia. To zespół dziś no, skuteczniejszy i w poczynaniach ofensywnych i defensywnych. Aczkolwiek uważam, że ten mecz zupełnie inaczej mógł się ułożyć wynikowo. Mieliśmy go w ręce i, i tak naprawdę sami to roztrwoniliśmy, co, co sobie zbudowaliśmy. Uważam, że kluczowym momentem meczu była sytuacja, która nastąpiła chwilę przed utratą bramki na jeden do jednego, gdzie mieliśmy stuprocentową sytuację raptem z, nie wiem, z trzech, czterech metrów głową i druga bramka na dwa do zera na pewno sprawiłaby, że ten mecz ułożyłby się inaczej. Stało się, stało się jak się stało. Mieliśmy problem w centrum, zwłaszcza przy fazach przejściowych i, i przy momentach wysokiego presu i to tak naprawdę zaważyło o wyniku pierwszej połowy. Natomiast stworzyliśmy sobie chyba sześć albo siedem sytuacji bramkowych dzisiaj i jeśli strzelasz w takim układzie, gdzie, gdzie naprawdę tworzysz tych sytuacji sporo, jedną bramkę, no to możesz mieć pretensje tylko do siebie. To, to, to był nasz, to jest nasz główny mankament. Musimy, musimy siąść teraz to przeanalizować, bo to jest drugi mecz rzędu, którym wcale nie jesteśmy piłkarsko gorsi od przeciwnika, wcale nie koniecznie musimy uznać jego wyższość, a przegrywamy aż różnicą trzech bramek. To jest nasz problem i, i tutaj musimy nad tą, nad tą skutecznością zarówno w poczynaniach defensywnych, jak i ofensywnych mocno popracować, bo, bo to tak nie może dalej wyglądać. Te wyniki nie mogą tak wyglądać, jeśli, jeśli naprawdę z tej gry raz, że stwarzasz sobie mnóstwo sytuacji, a dwa, że no dzisiaj Zagłębie poza sytuacjami, w których strzeliło bramkę, miało chyba jeszcze jedną okazję bramkową. Także tak to, tak to bym spuentował. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy mamy jakieś pytania z sali? Widzę, że pytań brak, także dziękuję.
Dziękuję.